Cześć, witam Was już z Chorwacji. Właśnie przekroczyliśmy granicę. Do tej pory granice z Polski po kolei wszystkie były przekraczane od strzała, nawet nie trzeba zwalniać. Natomiast na węgiersko-chorwackiej była mała kontrola, dowody osobiste, dokumenty od auta. Żadnych papierów covidowych nikt nie sprawdzał. Samochodów na przejściu, pomimo tego, że to już początek sezonu, może z 5 i kilka motocykli na lubelskich tablicach. To do zobaczenia już na Chorwacji w porcie. Witam Was z Mariny Pirowacz na Chorwacji. Chciałbym Wam przybliżyć czarter łódki w Chorwacji, jak to zrobić, jak to wynająć i na jakich warunkach. Mam nadzieję, że Wam się będzie podobało. Pytacie się pewnie, dlaczego Marina Pirowacz. Marina Pirowacz dlatego przede wszystkim, że znajduje się tutaj nasza zaprzyjaźniona firma czarterowa, firma Bosfor, która zajmuje się czarterem, szkoleniami żeglarzy i również sprzedażą katamaranów i innych łódek. Wchodzimy do środka. Dzień dobry. Podstawowe pytania, dlaczego wynajmować u Was?
Podstawowa odpowiedź brzmi, a dlaczego gdzieś indziej?
<laughs> No właśnie.
Przede wszystkim to jesteśmy Polakami na miejscu, więc zawsze jest łatwiej się dogadać w rodzimym języku. Obsługujemy zarówno jeżeli chodzi o kwestię sprzedażową, jak i obsługową i posprzedażową w języku polskim. No, dbamy o nasze jednostki, dbamy o naszych klientów, staramy się, żeby wszyscy byli zadowoleni.
Jakie łódki macie?
Zarówno jachty żaglowe, jak i katamarany oraz motorówki, jachty motorowe.
Mam pytanie jeszcze do pana menadżera firmy Bosfor. Jakie dodatki możemy ewentualnie domówić do łódki?
Z dodatków trzeba pamiętać o tym, że mamy chociażby silnik zaburtowy, który często klienci sobie biorą, czyli to jest silnik taki do pontonu, czyli jeżeli ktoś na przykład ma ochotę stawać na kotwicy, na bojce, bardzo często się to przydaje, żeby gdzieś tam sobie podpłynąć, żeby nie wiosłować.
Rozumiem, że ten ponton jest wyposażeniem dodatkowym, czy to jest dodatkowo płatne?
W przypadku jachtów żaglowych ponton jest wyposażeniem standardowym. W przypadku jachtów motorowych czasami on jest, czasami nie, to już zależy od wielkości jednostki.
Za to się dopłaca, powiedzmy, jeżeli będę chciał do motorówki domówić ponton?
Nie. Jeśli ponton ma być na motorówce, to on po prostu jest i jest on w cenie. Jeżeli go nie ma, to znaczy, że po prostu nie może być, dlatego że na przykład jacht motorowy jest na tyle mały, że albo by go trzeba było wciągać na dziób, albo ciągnąć go za sobą, co w przypadku jachtu motorowego też jest niewskazane, bo trzeba by wtedy pływać z małymi prędkościami, żeby on się po prostu nie zniszczył.
Co jeszcze oprócz pontonu i silnika możemy ewentualnie u Państwa dostać?
Są później miłe dodatki, które mogą umilić pobyt w trakcie czarteru w Chorwacji, czyli jest to na przykład Wi-Fi, dajemy coś takiego, taki fajny mały router z kartą internetową. Cała załoga może przez tydzień korzystać ile tylko chce. Są też dodatki w postaci chociażby jakichś gadżetów do pływania, na przykład deska SUP. I czy coś jeszcze mamy teraz nowość, czyli ekspres na kapsułki. Jeśli ktoś ma ochotę sobie stawać gdzieś tam w zatokach, gdzie niekoniecznie jest kawiarnia obok, to to też jest fajna opcja. Ważne jest tylko to, żeby o tych wszystkich dodatkach powiedzieć możliwie wcześniej. Oczywiście można to też zrobić na miejscu, natomiast to zawsze będzie się wiązało z tym, że będziemy dłużej wydawali jacht, bo będziemy musieli zorganizować te dodatki i nie zawsze gwarantujemy, że te dodatki akurat będą, bo wiadomo, że mamy ograniczoną ilość i jeżeli ktoś wcześniej sobie zarezerwował, to oczywiście te osoby mają pierwszeństwo w tym momencie. Wielu agentów i wielu w ogóle klientów ma taką fajną praktykę, którą ja też polecam, czyli wysłanie wcześniej, jakie chce dodatki, jaka będzie liczba osób na jachcie, czyli jaka jest lista załogi, a to też, co fajne ludzie robią, to jest wysyłają nam bardzo często mailowo skan licencji swojej, zarówno tej radiowej, jak i skiperskiej, i dzięki temu my już przed ich przyjazdem możemy im powiedzieć, czy ona jest dobra, czy nie jest dobra, żeby po prostu nie było na miejscu zonka, że no przepraszam, ale nie wydamy łódki z powodu złych papierów.
Z jakimi kwotami trzeba się liczyć w przypadku tygodniowego czarteru? Poczynając od najmniejszej łódki waszej w ofercie poza sezonem, aż do największego katamaranu w środku sezonu. Jaka to jest rozpiętość cen?
Małe jednostki typu na przykład Bavaria Cruiser 32 czy Bavaria 34 to są dosyć małe jednostki, jak na Chorwacji oczywiście. I tutaj możemy mówić przed sezonem, że to się nawet zaczyna od kwot 700-800 euro. W przypadku jeszcze większych katamaranów, no to już nawet może przekroczyć 10 tysięcy euro.
Czyli trzeba monitorować waszą stronę, patrzeć w wasze cenniki i dobrać to, co nam będzie pasowało. Żeby wynająć łódkę, trzeba dopełnić trochę formalności. Witamy szefową, panią Majkę.
Dzień dobry.
Załatwiają się nasze formalności. Co trzeba zrobić, żeby wynająć łódkę od was?
No przede wszystkim mieć uprawnienia do tego, żeby bezpiecznie pływać.
Jakie uprawnienia trzeba mieć?
Jeżeli chodzi o polskie uprawnienia, to jest albo żeglarz jachtowy, albo jachtowy sternik morski. Na żeglarzu jachtowym też jest możliwość wyczarterowania jachtu, tylko proszę zwrócić uwagę, że do 1 mili morskiej od brzegu, no to są słabe uprawnienia, ale na jachtowego sternika morskiego jak najbardziej czarterujemy łódkę w Chorwacji. Do tych uprawnień potrzebujemy mieć licencję radiową i to jest bardzo ważna informacja.
Okej, słyszałem też, że robicie chorwackie dokumenty dla polskich żeglarzy, czyli można zrobić u was kurs.
U nas można zrobić kurs zarówno na polskie patenty, wszystkie cztery, czyli motorowodne i żeglarskie, jak i również na chorwacki patent Voditelja Brodice. Jeżeli kursant zda egzamin na patent Voditelja Brodice, to ten patent jest wystarczający do tego, żeby czarterować jachty w Chorwacji do 35 ton.
A co klienta może zdyskwalifikować, nawet jeżeli posiada papiery?
Praktyka morska. Generalnie my nie weryfikujemy. No, zakładam, że klient, który przychodzi i posiada papiery, posiada także i doświadczenie, bo w jaki sposób je uzyskał. Natomiast mamy w zapisie w warunkach ogólnych czarteru taką informację, że jeżeli my zauważymy, że on sobie nie daje rady z łódką, to mamy prawo mu tą łódkę odebrać lub zaproponować innego kapitana, który ma lepsze doświadczenie. To możemy tylko najczęściej potwierdzić w momencie, kiedy klient wypływa z portu i widzimy, co się dzieje, ponieważ jak on już dalej popłynie, to my najczęściej tego nie widzimy.
Czy takie sytuacje już się zdarzały?
Zdarzały się takie sytuacje, że klienci przyjechali bez licencji radiowej i w tym momencie nie mogliśmy wyczarterować mu łódkę. Klient mógł mieszkać na łódce, ale nie mógł nią pływać.
Okej, zakładamy, że jestem panem Stasiem z Kielc, chcę popływać w Chorwacji. Pływałem do tej pory na Mazurach, chcę pływać w Chorwacji. Jest zima, środek zimy w Polsce. Od czego mam zacząć?
Wybieramy termin, jednostkę pływającą i akwen. Jeżeli mamy te informacje, no to albo szukamy samemu jednostek przez różne portale żeglarskie, które oferują takie usługi, lub ewentualnie przez agenta żeglarskiego. W tym momencie zgłaszamy się do firmy czarterowej, czarterującej łódki, że szukamy jakiejś jednostki w jakimś terminie i w tym momencie taka osoba pomaga znaleźć jednostkę i przedstawia jakąś ofertę wielu jednostek i w tym momencie klient wybiera sobie to, czym jest zainteresowany.
Okej, zakładam, że znalazłem firmę Bosfor Charter z Pirowacza i co robię dalej?
To w momencie, kiedy decyduje się na jednostkę, dostaje potwierdzenie rezerwacji, dochodzi do tego momentu, że ma zapłacić pierwszą ratę za czarter jednostki.
W jakiej wysokości jest ta rata?
Najczęściej jest to 30% do 30 dni przed rejsem i 70% w terminie tych 30 dni do momentu czarteru.
Czyli żeby mieć łódkę zarezerwowaną u Was, trzeba płacić te 30% i wtedy mamy pewność, że ta łódka stoi i w danym terminie czeka.
Jest tak, dokładnie tak. To, co jeszcze polecam, jeżeli nie jesteśmy pewni swoich uprawnień, to warto wysłać firmie czarterowej swoje uprawnienia z zapytaniem, czy na pewno one są wystarczające do czarterowania danej jednostki na danym akwenie.
Czy przy rezerwacji trzeba od razu wypełniać listę załogi, zgłaszać uczestników?
Nie, absolutnie nie trzeba. Najczęściej około 2 tygodni, miesiąc przed czarterem klient dostaje linka z prośbą o wypełnienie danych do listy załogi, natomiast ten link jest on ważny do momentu czarteru. Ważne by było, żeby wypełnić te dane na parę dni przed czarterem, żeby w momencie, kiedy przyjeżdżamy w sobotę, czy w dniu czarteru, no najczęściej w sobotę przyjeżdżamy i dopełniamy formalności, to wszystkie formalności już mamy dopełnione w samym systemie i to bardzo usprawnia procedurę czarteru i wydania łódki.
Czyli najczęściej wymiana załóg, odbiór łódki odbywa się w sobotę.
Jeżeli o Chorwację chodzi, w większości tak. Są sytuacje, gdzie jest od środy do środy jakieś inne terminy, natomiast w większości przypadków są to czartery siedmiodniowe zaczynające się w sobotę.
Okej, przyjechałem w sobotę po południu, gdzie się muszę udać, co muszę zrobić, co się robi z autem?
Przypuszczalnie marina, z której czarterujemy łódkę, dysponuje parkingiem, więc możemy auto zostawić zarówno na parkingu lub ewentualnie za parkingiem marinowym na pewno są możliwości, jeżeli chodzi o zostawienie samochodu.
Z własnych doświadczeń wiem, że dysponujecie też zewnętrznym parkingiem. Jakie są koszta zostawienia auta w marinie, a jakie są na zewnętrznym parkingu?
Na parkingu marinowym jest to około 10 euro za dzień. Natomiast jeżeli chodzi o gdzieś pozostałe parkingi, to różnie bywa. Często, bo to są za jakieś zaprzyjaźnione osoby, gdzie mają jakiś kawałek dalej parking, jest to przynajmniej najczęściej połowa ceny lub jeszcze mniej, czyli 3-4 euro za dobę.